Siemaneczko, co My Story, przychodzę tutaj z krótkim poradnikiem, jak puszczać własne piosenki z YouTube'a e, przez Boomboxa w grze. Więc tak, zacznijmy to, wchodzimy tutaj sobie na YouTube'a, tutaj mam jakiś e, link, e, piosenkę jakąś, to skopiujemy sobie, e, wklejamy tutaj do strony wow kropka org, podam ją w opisie tego filmu, konwertujemy sobie i klikamy pobierz prawym k- przyciskiem myszy i kopiujemy link. Ja teraz tutaj zrobię krótkie cięcie, wejdę. Dobra, widzimy się po tym cięciu. E, Jesteśmy, jak już jesteśmy w grze, to sobie wyciągnę tutaj boomboxa. I wklejamy link, który wcześniej skopiowaliśmy. Jak widać, muzyczka działa.
Kończę, bo właśnie nagrywam, pa.
Dziękuję za oglądanie. Na razie.